Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak rozwiązać najczęściej pojawiające się problemy z usługą Multiroom Standard. Na ekranie telewizora podłączonego do dekodera dodatkowego pojawia się komunikat Multiroom Standard HD brak połączenia z dekoderem głównym. Aby dekoder zaczął działać prawidłowo, muszą być spełnione dwa podstawowe warunki. Pierwszy warunek. Dekoder główny pobrał właściwe uprawnienia i w menu dekodera pojawia się zakładka Multiroom. Jeśli nie widzisz zakładki, przełącz dekoder główny na kanał 11 i poczekaj na pobranie uprawnień. Potrwa to maksymalnie 24 godziny. Drugi warunek. Dekoder główny i dodatkowy są połączone w jednej sieci. Możesz użyć swojej sieci Wi-Fi. W menu dekodera posiadającego wbudowany moduł Wi-Fi wybierz Twoją sieć domową oraz wprowadź hasło do Wi-Fi. Tę czynność wykonaj na wszystkich dekoderach. Możesz również połączyć dekodery bezpośrednio między sobą lub poprzez router za pomocą kabla Ethernet. Dekoder powinien połączyć się automatycznie z routerem bez konieczności wykonywania dodatkowych kroków. Jeśli zostały spełnione te dwa warunki, komunikat zniknie, a obraz znów się pojawi. Jeśli podłączyłeś dekoder za pomocą Wi-Fi, a usługa Multiroom nie działa, upewnij się, czy Twój router jest włączony oraz czy na innych urządzeniach, które korzystają z Wi-Fi, np. na telefonie, można korzystać z internetu. Jeśli nie, odłącz router od zasilania i po chwili podłącz ponownie. Jeśli połączyłeś dekodery przewodowo, to odłącz i po chwili ponownie podłącz kabel Ethernet w obydwu dekoderach oraz w routerze, jeżeli z niego korzystasz. Kable do routera powinny zostać podpięte do wejść numerowanych, oznaczonych jako Ethernet lub LAN. Nie podłączaj kabla do wejścia oznaczonego jako WAN lub Internet. Jeżeli Multiroom nadal nie działa, skonfiguruj sieć w menu dekodera. Wejdź w ustawienia sieci, połączenie przewodowe i wybierz konfiguracja automatyczna. Tę czynność wykonaj na wszystkich dekoderach. Mam nadzieję, że udało mi się pomóc. Pamiętaj, że na naszej stronie z pomocą znajdziesz odpowiedzi na nurtujące Cię pytania.